Waga to dzieło Boga i właśnie dlatego są niezapomniani. Jeśli jesteś wagą albo znasz kogoś spod tego znaku, posłuchaj historii, którą zaraz opowiem. Kiedy Bóg tworzył wagę, nigdzie się nie śpieszył. Wlał w nią piękno, równowagę i inteligencję, a na koniec dodał głos, który potrafi uciszyć chaos i serce, które widzi prawdę nawet przez maskę. Wagi zostały stworzone po to, by przynosić pokój tam, gdzie jest napięcie, światło tam, gdzie panuje mrok i elegancję pośród najcięższych burz. One nie wchodzą po prostu do pomieszczenia, one zmieniają energię. Ludzie są do nich przyciągani, zahipnotyzowani ich urokiem. Ale często zapominają, że waga nie jest tylko słodka, jest też ostra. Bóg dał im moc rozbrajania i niszczenia. Wszystko tym samym uśmiechem. Potrafią czytać intencje, dopasować energię i nadal być dziesięć kroków przed innymi. Wagi to kochankowie, wojownicy, obrońcy, a gdy kochają, sprawiają, że czujesz się wybrany. Ale jeśli je zranisz, to samo miękkie serce potrafi zamarznąć bez ostrzeżenia. Bóg nie stworzył ich tylko po to, by były kochane. Stworzył je boskimi, zrównoważonymi, nietykalnymi. Dlatego nieważne, jak daleko odejdą albo jak cicho będą żyć, wagi się nie zapomina.